Cześć, nazywam się Daria Szarejko-Worobiej i jestem architektką krajobrazu i tworzę dla Was poradnik Dzikie Porady Darii. Podobnie jak 10. będzie o ogrodzie społecznościowym, ale innym, drugim, pod opieką Stowarzyszenia ZASIEJ. Mila Ochocka również tym razem opowie nam i pokaże ich kolejny ogródek społecznościowy, którego fundatorem, też takim głównym opiekunem i stworzycielem niejako, jest Owoce and Warzywa, sieć takich lokalnych sklepów z żywnością ekologiczną, wegetariańską, wegańską. Ukazanie misji, jaką sobie obrali właściciele, szerzenie tej wiedzy o warzywnictwie, o uprawie. Zależy im też na budowaniu więzi lokalnej, pokazanie, że zakupy nie tylko są możliwe w wielkopowierzchniowych supermarketach, ale również w takich lokalnych, osiedlowych sklepikach, gdzie można dostać produkty wysokiej jakości. Ucięłam przemiłą pogawędkę z nieznajomymi mi całkowicie osobami, siedząc na tarasie zadaszonym obok sklepu, jedząc lody rzemieślnicze i właśnie podziwiając w tle ten ogród społeczny.
To jest ogródek, który powstał też oddolnie przy warzywniaku Owoce i Warzywa. Założycielem i pomysłodawcą był właśnie osoba, która współtworzy Owoce i Warzywa, ale to miejsce jakby powstało także z potrzeby wszystkich tutaj mieszkańców, którzy nie mają swoich własnych ogródków, nie mają przestrzeni. Ten ogród powstał tak samo tuż przed okresem pandemicznym i dla wielu rodzin, szczególnie z małymi dzieciakami, był jakby takim wyzwoleniem z czterech ścian. Działa to mniej więcej tak, że skrzynie, które tutaj widać, zostały zbudowane ze skrzyń, które przywożone były właśnie owoce i warzywa od lokalnych tutaj farm. Owoce i warzywa pokryły koszta ziemi, początkowo także sadzonek, także też nasion. I tak rozpoczęliśmy chyba w połowie maja. I jest ta część społecznościowa, gdzie każdy może z tego przyjść i korzystać. W zeszłym tygodniu mieliśmy pierwsze takie poważne zbiory, zbieraliśmy nasiona i warzywa, i owoce. I można mieć także swoją własną skrzynkę, za którą trzeba być odpowiedzialnym. Ludzie zebrali się świetni. Od I od rodzin z małymi dziećmi, gdzie dzieciaki przychodzą, smakują, sadzą i wielu, wielu rodziców, to było też bardzo fajne, wielu rodziców mówiło, że w tym okresie pandemicznym zaczęli bardzo dużo robić zajęć w domach z własnymi dziećmi i wiele z nich właśnie opierało się na kontakcie z naturą. Więc stąd mamy też wiele nasion, które gdzieś już zapoczątkowały swoje życie w mieszkaniach, a teraz tutaj rosną.
Ukazanie dzieciom i młodzieży, skąd pochodzą warzywa i owoce, ile pracy trzeba włożyć od zasiania tego nasionka po zbiór, jak łatwo też, żeby to wszystko było zaprzepaszczone. Chodzi o to, aby dzieci nauczyły się szacunku do jedzenia w dobie wyrzucania ogromnej ilości pożywienia ze sklepów, w domach. Chodzi o to, aby same dbając o swoją grządkę, o swoje rośliny, nabrały szacunku i żeby z o wiele większym trudem odrzucały coś z talerza czy z lodówki. O ile dzieci jeszcze kojarzą, skąd <laughs> pochodzi ogórek, pomidor, widzą w nim dosyć duże nasionka, no tutaj często zdziwieniem dla nich jest, że nawet taka rukola potrafi zakwitnąć, wydać kieszonki z nasionkami.
Pietruszka. Tu jeszcze mam jakieś angielskie cress, to raczej nie. Tymianek. Kojarzysz, który to tymianek?
I dzisiaj właśnie zbierają nasiona rukoli, ale też sieją w swoich grządkach na miejsce tego, co już zostało zebrane, nowe, nowe nasiona, na przykład ziół.
Chciałabyś taki? No to może tymianek, tak?
Jaki fajny kontrast i jak to fajnie gra, kiedy mamy założenie całkowicie formalne. Czyli mamy na planie krzyża układ formalny, ale jest przełamany ten formalizm tym, że mamy nieidealne skrzynki, nieidealne podłoże i nieidealne całkowicie otoczenie.
Spotykamy się co środę, znaczy ja tutaj jestem co środę i jeżeli ktoś potrzebuje jakiejś porady stricte ogrodniczej, czy nie wie jak co zacząć, nie wie jak ugryźć to ogrodnictwo i gdzieś ten temat wydaje mu się zbyt wielki, to ja zapraszam serdecznie, ja wszystko powiem, wytłumaczę, przećwiczymy razem, ale ludzie także, chodź Łucja, chodź, bo ty jesteś fajny mały ogrodnik. Łucja?
<laughs> Tutaj mieszka też w lokalnym mieszkanku i też jest bardzo fajną ogrodniczką. Może pokażę później swoją skrzynkę. Pokażesz? No, byłoby bardzo miło.
Łucja, czy pokażesz mi, co rośnie u Ciebie w skrzynce?
Marchewki i ogórki.
Aha. Tutaj ogóreczki?
Tak. A to marchewka.
Okej. Jaka malutka jeszcze.
Tak.
A w jaki sposób dbasz o te warzywka?
Podlewam.
Mhm. A chwasty? Co rosną chwasty?
Tak.
I trochę dajesz im porosnąć, czy troszeczkę je usuwasz?
Troszkę usuwam.
Troszkę, tak?
No dzisiaj widać, że będzie trzeba chyba je bardziej pousuwać, żeby tym marchewkom, które w końcu wzeszły, dać troszeczkę więcej miejsca, nie Lucia?
Tak.
Zrobimy to i poćwiczymy angielski. Nie?
Czemu dziś tak mało dzieci i prawie nikogo nie ma?
No właśnie, nie wiem, może przyjdą później, bo zaczynamy o 5:30. Seler, ale już troszeczkę bardziej przesuszony, ale pięknie pachnie. Też jak zbieramy seler jest też ważne, tak? Czyli że zbieramy go jakby od dołu i pozwalamy nowym wtedy też liściom rosnąć do góry.
A czyli sobie do jedzenia obrywamy te z brzegu.
Tak, to jest z brzegu. I nie bać się takich białych, dlatego że ja zawsze sobie myślę, że w paczuszce, jak kupujemy takie suszone zioła, to za 20 gram suszonego płacimy jakieś 3 złote, a w sumie on się powoli zaczyna suszyć, więc on jest okej.
No.
To, że nie jest zielony, to jakby nic mu nie umniejsza.
Mhm.
I to też warto o tym pamiętać.
Ja też tak mam, że czasem jak jestem w sklepie i kupuję warzywa, smaczne, <laughs> to mam tak, że kiedy widzę te takie nadszarpnięte warzywka i ja już wiem, że nikt ich nie kupi.
<laughs>
Więc ja je kupuję, bo one się nadają, a inaczej będą wyrzucone, bo nikt ich nie...
Tak, tak. Aha. Tak, tak. Oczywiście.
Tam jest taki prowizoryczny kompostownik,
Tak. To jest zrobione bardzo na szybko, na nasze potrzeby.
ale w kartonie szarym, więc...
Aha. Tutaj się dużo zmienia.
Ja wiem, to
Ale jest, póki co działa. Też te skrzynki jak zakładaliśmy, to pod spodem jest darń i rzeczy skompostowe i tylko na wierzchu jest też ziemia.
Mhm.
Więc jest bardzo zrobione wszystko permakulturowo.
Zobaczcie, jak pięknie i ozdobnie wygląda to wszystko. <laughs> Fioletowa kapusta, ogórecznik, melisa i nawet koniczyna tutaj dopełnia kolorystycznie, przepięknie.
Tak. Ogórecznik, czyli można jeść. Tak, tak. Tak. No jest pięknie.
Tutaj niebezpieczny kącik, lepiej tego nie rozlać.
Trochę śmierdzący.
Bo to jest cud, ale tak, to jest taka gnojówka z pokrzywy. Wiem, co to jest.
O, cudownie.
Sama to rozlewałam u siebie niedawno.
Yes.
Będzie podlewane?
Aha. Będziemy podlewać? Tak, podlejmy, bo zobacz. Zobacz, jakie one nie są, widać, że one nie są zadowolone. Są wszystkie takie. Let's make it unhappy.
Jak widać, warzywa same, bez pomocy człowieka, próbują zagarnąć coraz więcej przestrzeni. Dynie, ogórki rozkładają się po pobliskiej łące, trawniku, a na sam koniec zbieranie nasion właśnie rukoli z dziećmi.
Show you. We're gonna cut it off. Just over here. Like, cut that.
Jeszcze raz dziękuję dziewczynom ze Stowarzyszenia ZASIEJ za to, że pokazały te swoje dwa ogrody, zasiejówkę oraz owoce and warzywa. Działajcie tak dalej. To są cudowne inicjatywy, propagowanie pewnych treści, wartości, szacunku do ziemi, roślin i przyrody wśród dzieci i młodzieży, ale jak się okazuje również zachęcanie osób starszych, seniorów, którzy często żyjąc całe życie w wielkim mieście nigdy nie mieli swojego kawałka ziemi, a właśnie dzięki takim ogrodom mogą pierwszy raz posiać i zebrać swoją własną rzodkiewkę. Pozdrawiam Was serdecznie, mam nadzieję do zobaczenia, a Wy odwiedzajcie nie tylko te, ale wszelkie inne ogrody społeczne Warszawy. To są miejsca stworzone dla Was.